Cześć, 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 witajcie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry The Forest na kanale RiviK. A dziś sobie też to znowu troszeczkę pobudujemy. Tym razem chciałbym sobie pobudować wieżę przy naszych bramach. Zapraszam wszystkich do oglądania. Z tą torbą na kamienie widzę, można dużo szybciej budować. No, tu już mam praktycznie gotowe. Tam widzę jeszcze coś ominąłem, będę musiał tam zaraz pójść. A tak, bo mam chyba tutaj wszystko już ogarnięte, jeśli o to chodzi. Tu już trochę tych patyków muszę przynieść, łącznie czterdzieści pięć. Najwięcej w sumie jeszcze te kamienie będzie mi potrzebne. Widzę, że tutaj pięćdziesiąt prawie kamieni muszę jeszcze przynieść. Dobra. Tu mamy gotowe. Dobra, weźmy sobie jeszcze trochę tych patyków, jeszcze dwadzieścia pięć nam jest potrzebne. Jeszcze od drugiej strony będę musiał pójść, bo tam jeszcze nie skończyłem budować. Te kamienie jeszcze zbieramy. Mega jest fajna ta torba, bo jednak dziesięć kamieni w ekwipunku to jest całkiem sporo. Też kamienie się w sumie fajnie zbiera, bo, e, bo one, można powiedzieć, leżą cały czas gdzieś tam pod nogami. Nie trzeba nigdzie specjalnie za nimi chodzić. Dobra, tym wózkiem to sobie już bym wjechał do bazy. Tam jeszcze będę potrzebował chyba z siedmiu patyków. Dobra. Chyba mam maksa. Resztę patyków sobie odłożymy do stojaka na patyki, to sobie kiedyś do czegoś jeszcze wykorzystamy. Ktoś się gdzieś hurduży widzę. Albo słyszę raczej. O, piórko. To nikogo nie ma, tam ktoś był. Hmm. Dałbym głowę, że kogoś tu słyszałem. Nie, ktoś tu ewidentnie jest. Wiedziałem. Dobra. Yy, poczekam, aż nas pierwsza zaatakuje. Albo, albo będzie uciekać. Dobra, to niech w sumie ucieka. Co mi tam? No tak, tu jeszcze zapomniałem o patykach. To mam i tu jeszcze. Git, patyki już mamy. Jeszcze tylko kamień muszę tutaj nosić. Będzie już yy, miodzio. Te zasieki są mega fajne. Czy, czy, czy długo się je buduje, to muszę przyznać, ale właśnie one całkowicie nam zabezpieczają tą bazę przed właśnie atakami tych zwykłych kanibali. Ewentualnie przed piromanami musimy się chronić jakoś, bo przed podpaleniem nam te zasieki nie chronią, niestety. Ile ja w ogóle włóczni? Sześć chyba, nie? Zaraz sobie sprawdzę.
No sześć, więcej nie mogę stworzyć. Odłóżmy sobie tutaj te kije. Będziemy mieli na potem. Fajne są właśnie te stojaki na kije, bo są całkiem spore. I jeszcze tylko kamienie i to będzie praktycznie wszystko. Tam widzę, jest jeszcze trochę zostało, a od tej strony mamy wszystko gotowe. Elegancko. Ej, dobra. Kamień mały to niepotrzebny, ale też weźmy. W ogóle zobaczcie, czy już w naszym karmniku się jakieś piórko zebrało. A, zebrało się. Na, nawet dwa, nieźle. One będą się tam właśnie powolutku zbierać zawsze, będą tam jakieś piórka, które możemy sobie zebrać. Ja tych karmików sobie kiedyś trochę więcej stworzę, to będziemy mieli tych piór trochę więcej zawsze. I jeszcze czternaście kamieni, dobra. Tam będziemy chodzić i szukać kamieni. W ogóle miałem w sumie w ekwipunku jednego jaszczura surowego, to sobie gdzieś tu powieszę. O, dobra, git. Właściwie to jest fajne miejsce, bo to strasznie dużo kamieni leży wszędzie na ziemi, można je z łatwością zbierać. W ogóle ile już mam w ogóle siły i atletyzmu, zaraz sobie sprawdzimy. dwadzieścia osiem siły, dwadzieścia, no prawie dwadzieścia osiem sprawności fizycznej, całkiem nieźle. Dobra. I jeszcze tylko jeden kamień. No i git, mamy już wszystkie materiały. I zasieki w tym momencie zostały skończone. Ekstra. Dobra, skoro mamy już jakby część obronną, w sensie wytrzymałościową mamy zrobioną, musimy jeszcze zrobić coś, żeby kontratakować kanibali, kiedy będą tutaj pod naszymi murami, bo choć teraz murów nam raczej nie zniszczą, to jednak bramy nadal są, że tak powiem, do zniszczenia, dlatego zrobimy sobie tak. Weźmy sobie niestandardowe schody. Możemy jeszcze zrobić coś takiego jak platforma, żeby sobie tutaj taką wieżę ustawić, ale uznałem, że nie ma sensu, ponieważ równie dobrze możemy z samych schodów tutaj zrobić taką jakby wieżyczkę. Postaram się ją niezbyt blisko ustawiać tych murów, żeby jej nie zniszczyli. O, gdzieś tyle może. Przez ścianę. No i tu będziemy mieli już tak trochę krzywo, wiecie. Dobra, git. Tylko tutaj też mi znowu wystaje, kurde. Muszę, chyba wiem, chyba wiem, co muszę zrobić. Muszę to troszeczkę od tego muru odsunąć. O, już tam widzę, znowu ktoś się hurduży przy moich murach. No, tak chyba będzie dobrze. O kurde. Otworzyłem mu bramę chyba niechcący. E, dobra. Oni są słabi. Akurat. No, może nie aż tak mega słabi. Dobra, padł.
Dobra. Yy, w sumie ja się nie muszę nim przejmować. Teraz mam właśnie te mega wytrzymałe mury. Praktycznie niezniszczalne są w tym momencie. To sobie możemy się skupić na rzeczach ważnych i ważniejszych. Przede wszystkim chciałbym sobie właśnie tutaj wieżyczkę ustawić, bo to jest taka, można powiedzieć, główna brama. Tu zawsze tych kanibali jest najwięcej. Więc tu by nam się ta wieża przydała. Też będę musiał tutaj lampkę ustawić, żeby móc sobie oświetlać to wszystko. O, mutanci, dwa, dwa armsy. Tylko czy mi się chce z nimi bić? W sumie nie jestem pewien. Ciemno się robi. A po ciemku lepiej się nie bić. Wolałbym nie zostać przez nich zauważony, bo mutanty już są w stanie z łatwością niszczyć moje mury. No, może nie z łatwością. Trochę muszę się napracować, żeby zniszczyć taki mur, ale jednak wolałbym, żeby mi go nie niszczyli jakkolwiek. Weźmy sobie jeszcze z jednego tego jaszczura. Ja bym sobie poszedł spać, bo kurde, za, za wczesna pora, żeby jeszcze iść spać. Tak jak mówię, ja bym wolał się z nimi po prostu nie bić na razie, bo ciemno się robi, a w nocy się raczej... A co mi tam w sumie? Przecież mnie nie zabiją, prawda? Oczywiście, że mnie zabiją, jak tak będę mówił. Dobra, jest jeden kanibal z... Kurde, ominął to ładnie. Dobra, padł. Kurde, teraz nic nie będzie widać. Dobra, one gdzieś, one gdzieś tam chodzą, na razie nas nie widzą. Ja tak mówię, wolałbym sobie poczekać na ranek. Walka w nocy to jest słaby pomysł. Po pierwsze, wy nic nie widzicie, po drugie, ja nic nie widzę i mi się ciężej walczy. Musimy sobie tutaj wszystko poświetlać tymi czaszkami fajnymi, bo one są całkiem spoko, a mamy w sumie dosyć dużo, dużo wszelakiej maści. Znaczy, mamy bardzo dużo czaszek i a z patykami nie będziemy mieli problemu ani z, z, ani z, jak to się nazywa, z żywicą. I tu niech się świeci. Ile w ogóle mamy patyków przy sobie? Jeszcze trzy, to można by jeszcze gdzieś taką lampkę ustawić z jedną. Na przykład przy tym karmniku w sumie można ustawić jeszcze jedną. Póki mamy patyki. Bo, ci, bo tych kanibali bardzo dużo palę, a tych czaszek mi bez przerwy zostaje. Dobra, możemy już spać jeszcze nie. Dobra. A widzę, że już tam się spalił. Szkoda, że tych stojaków nie można całkowicie z kości robić, to faktycznie moglibyśmy sobie na bieżąco robić, a tak to wiecie, muszę zrobić raz po patyki, raz po coś. Dobra, tu jeszcze potrzebujemy sześciu kłód. Oj, oj, są blisko. Ale głośno słyszę, nie podoba mi się to bardzo. Hmm, chyba mnie nie odpuszczają, bo tu widzę, mutanci cały czas próbują niszczyć te mury. Niespecjalnie im to wychodzi.
Słabo widzę, idzie niszczenie moich murów. Kurde, najgorzej, że ja nie mam się jak ich pozbyć, wiecie? Bo gdyby tu byli sami gnaci, to może bym jakoś ich po prostu podpalił i tego, ale... Hmm, dobra, spróbujmy. Co może pójść nie tak? Jak to mówił pewien polityk, wszystko. Jit. Jajit. Dobra. Przynajmniej go teraz widać. Dobra, bierzemy następnego Mołotowa. Jit. Dobra, podpaliliśmy wszystkich. Dobra, padł jeden. No, trochę ich tu widzę jest, biega. Widzę, przy okazji mi widzę fapacz drzewa ściął, fajnie. Ten już prawie leży, bo dostał mołotowem. Napijmy się może sody, żeby trochę energii odzyskać. Zabijmy go, żeby nam nie wstał, bo oni czasami wstają. Gdzieś tu był jeszcze jeden, ale chyba się już go pozbyliśmy. Po, po... O, tu jest kobieta. Dobra, dzida mocna, super. Kurde, nic nie widać. Tu ile ich jeszcze biegnie, ja cię kręcę, dobra. Ja bym się tylko pozbył jeszcze fapacza, bo on mi niszczy mury. To by było na tyle w sumie w ich kwestii. Dobra, są tutaj. Jit. Podpaliłem. Ała. O, podpaliliśmy go strzałą. Ła, kurde, nic nie widać.
Dobra, mutant nie żyje, możemy uciekać do bazy, bo tych, że tak powiem, najważniejszych się już pozbyliśmy. Przy okazji wezmę ze sobą trochę tych kłód. Otwieraj, otwieraj i zamykaj. Dobra, chyba nie zdążyli wejść. Tak, nie zdążyli wejść, całe szczęście. No i git, mamy spokój, pójdziemy się jeszcze przespać. No, powiem wam, że było trochę stres, bo w nocy i na dodatek było dwóch mutantów, ale jakoś sobie poradziliśmy. Trochę nam pancerzy poniszczyli, ale tym się nie przejmujemy. Mamy ich jeszcze całkiem sporo. Tam chyba nam z trzy pancerze jaszczurkowe zniszczyli, a to nie jest wcale dużo. Może nas nikt nie obudzi, fajnie by było. Chyba nikt nas nie obudzi, bo słyszałem właśnie ćwierkanie ptaków. Co oznacza, że nastał ranek. Dobra. Kurde, głodny jestem. Dobra, zjedzone. My idziemy sobie dalej budować. Potrzebujemy jeszcze trzech kłód, żeby tą jedną, żeby tą jedną wieżyczkę sobie tutaj zbudować. Zbudujemy sobie taką, po takiej jednej właśnie przy każdym, przy każdej bramie, bo na każdej bym też sobie pochodnie, a nie postawił. Myślałem, że tam stawiać te świeczki, ale w sumie to one dosyć słabo świecą, a mi, a mi zależy na świetle w nocy, w razie jakby nas atakowali właśnie w nocy. Dobra, tu mamy jedną kłodę. Tych mutantów trzeba jeszcze pozbierać, bo z nich jest ta fajna skóra. Praktycznie można powiedzieć, że straciłem sześćdziesiąt, łącznie sześćdziesiąt punktów pancerza, bo straciłem trzy skóry z jaszczurek. Jedna skóra to dwadzieścia punktów, a, a można powiedzieć, że z takiego jednego mutanta wychodzę na zero, a nawet na plus, bo jedna skóra z mutanta to aż osiemdziesiąt punktów. Dobra. Nie licząc jeszcze masy martwych kanibali, jakie tutaj leżą. Dobra. Wiem, że w ogóle mutantowi da się też odciąć głowę, żeby zdobyć go jako trofeum. No właśnie. I możemy sobie taką głowę, jakbyśmy chcieli, wziąć. Dobra, ale na razie nam nie jest potrzebna. Kiedy będziemy sobie robić właśnie trofea, to sobie te głowy będziemy zbierać. Dobra, to sobie ścinamy to w powolutku drzewka. Takich, tam będę chyba potrzebował, nie wiem, może z trzech wózków łącznie kłód, bo na taką jedną platformę tam chyba czternaście kłód schodzi. Z tej, z tego wózka jeszcze mi trochę kłód zostanie na następny, to nie będę dużo potrzebował. Dobra, mam pełny wózek, zawieźmy go sobie tutaj. No co ja nawet nie wprawię do środka, tylko będę sobie o z progu brał. W sumie możemy nawet jedną sobie stąd wziąć, będę miał na później parzyście. No i git, jedna wieżyczka gotowa. Jeszcze muszę sobie tylko tam e, pochodnie postawić. Właśnie tak jak mówiłem, myślałem o tych lampkach z czaszek, ale one troszeczkę słabo świecą. Ich jedyną zaletą jest to, że świecą się w nieskończoność, a te właśnie pochodnie mają troszeczkę większy zasięg palenia się, większy, dają więcej światła po prostu.
Tu bym sobie ją postawił i miał po prostu tutaj światło dzięki temu. No i taką będę mógł sobie w razie czego podpalić. No i git. Jedną wieżyczkę mamy gotową. Taką samą musimy postawić przy każdej z bram, czym się teraz zaraz zajmiemy. To nam bardzo właśnie ułatwi bronienie się, bo nie będziemy musieli nigdzie wychodzić na zewnątrz, żeby coś ubić, tylko wskakujemy sobie na taką wieżyczkę i po prostu wystrzeliwujemy to, co nam tutaj przeszkadza. No dobra. Nie mapa, tylko... Mm, schody, schody. Gdzieś tu były te schody. Ja się teraz znajdź. O, nie, to nie było to. Tu są, dobra. O, coś takiego. Muszę też pamiętać, żeby za blisko bramy ich nie stawiać, bo będą mi potem przeszkadzać. Troszeczkę za daleko od bramy sobie postawiłem, w sensie od muru. Musi być w miarę blisko, żebym mógł sobie tam właśnie podejść na blisko i sobie do nich strzelać. szesnaście kłód. No kurde, znowu za daleko. Muszę troszeczkę bliżej podejść po prostu, jak to stawiam. Tyle powinno starczyć. No i teraz jest git. No, to czekajcie, może sobie jeszcze drugą zaprojektujemy tu obok już. Fajnie się wam powiem, w The Forestie buduje. Nawet to zbieranie kłód nie jest wcale takie męczące, jest nawet bym powiedział relaksujące. Kurde, te duże te schody wyjdą. A chociaż nie, w sumie na tej potrzeba czternaście, na tamte szesnaście. Dobra, tu będziemy mieli właśnie takie fajne wieżyczki. To ja się zaraz zabieram za budowanie i za niedługo już będą gotowe, bo potrzebuję tu jeszcze tak naprawdę, no, nie, nie, jeszcze dwóch wózków niecałych będę tu potrzebował. Tak na dobrą sprawę jeszcze mi trochę w stojaku zostanie na później, na kiedy indziej jakbym coś jeszcze robił. Dobra. Naprawdę w sumie drzewa się mega moim zdaniem przyjemnie ścina. Już nawet samo budowanie nie jest tak przyjemne, jak moim zdaniem ścinanie faktycznie drzew. Jak patrzenie i spadanie, patrzenie jak spadają właśnie te drzewa i tworzą się pod nimi właśnie kłody już pocięte. W ogóle wiem, że właśnie w Sons of the Forest ma być ten jakby system budowania, ma być trochę bardziej rozbudowany. Przykładowo robimy sobie podłogę, nie? Bo nie wiem, czy zauważyliście, jak robimy te platformy, to tam Te stopnie i ogólnie to podłoże tutaj jest zrobione z takich jakby przepołowionych tych właśnie belek. Wiem, że w Sons of the Forest ma być to tak rozwiązane, że jak mm, powiedzmy, że coś stawiamy, to nie tak, że podchodzimy, to się od razu stawia, tylko że na przykład, na przykład nasz typ na przykład zdejmuje sobie z ramienia jedną belkę, wbija ją w ziemię chwilę, potem bierze drugą, wbija ją w ziemię chwilę i dopiero możemy odejść, żeby przynieść następną. Czyli można powiedzieć, że to będzie trochę utrudnione. Dobra, pierwszy mamy, jeszcze drugi. Będę musiał tu jeszcze jeden wózek, widzę, przywieźć i zaraz sobie też tu lampki porobimy. To w ogóle tutaj wszystko tutaj stoi, będzie trzeba to pozburzyć, bo potem będzie mi przeszkadzać, jak będę budować już faktyczny dom. Bo to można powiedzieć, jest tylko taka prowizorka na chwilę, że będziecie zapisywać grę, gdzie trzymać nadmiar materiałów i gdzie będziemy trzymać jedzenie. Stojaki na wodę będę musiał sobie jeszcze z jeden zrobić. Tych karmników sobie też masa narobię, żeby mieć tych piór pod dostatkiem. Ogólnie tych stojaków też na materiał też sobie dużo muszę narobić. Dobra. Yy, tu już nie ma więcej kłód. Yy, o, tu jest jeszcze jedna. To będę miał przy okazji parzyście. Was zawsze lubię, jak mi się właśnie parzyście pojawiają te kłody, że nie muszę po prostu na styk coś tam dokładać. O, już się zmęczyłem, widzę. Ile w ogóle mam siły z ciekawości? O, dobrze, zapomniałem właśnie bramę zamknąć. Zawsze tego, nigdy nie zamykam bramy, a powinienem. Bo oni zazwyczaj mają taki, mają takie jakby usposobienie, że bardzo lubią wbiegać mi do bazy. Dobra, padł. Trzeba się ich pozbywać, bo no, zaraz nam się tutaj ich nazbierze, nazbiega bardzo dużo i będzie z tym problem. To nie mam wrażenia, że mi strzelanie z tego łuku dużo lepiej szło, bo zauważyłem, że teraz tak jakby dłużej celuję, żeby trafić, bo często właśnie mi robią uniki. Nie wiem, może mi się tak wydaje, że dawniej lepiej strzelałem z tego łuku. Dobra, idealnie cztery kłody. Właśnie fajnie, jak się parzysta ilość kłód się pojawia, bo wtedy jest po prostu wygodniej to nosić wszystko. A zjedzmy sobie batonika. Chociaż batoniki to powinienem oszczędzać, bo to jest takie jedzenie na czarną godzinę. Dobra. Hmm. Jeszcze coś z ciekawości muszę sprawdzić. Ile mam kości? Sześć. Dobra. Te kości muszę sobie też odkładać do kosza na kości, bo... Bo, bo, bo... Weź, weźmy sobie w ogóle te ciała. Chociaż jest jedno. Bo kości się tam zawsze przydadzą tak samo jak czaszki na oświetlenie. Tu na przykład nie mamy jeszcze lampki, którą musimy sobie postawić na pewno. W ogóle nie wiem, jak długo wytrzymuje to jedno palenisko, wiecie, bo tam to malutkie ognisko, nie wiem, tam może z trzy dni będzie się palić, jak będziemy z niego korzystać na maksa i się rozleci, a to, to nie wiem, to bardzo długo widzę się trzyma. Nawet nie jest takie skopcone.
To ognisko, które teraz mamy. Wiem, że istnieje jeszcze takie duże ognisko z kłód, które się pali bardzo długo, chyba parę miesięcy, zanim się rozleci całkowicie. Może sobie jakieś takie postawimy. I on też jest bardzo wygodne, bo na nim się bardzo fajnie ciała pali. Wygodnie się do niego podchodzi. W ogóle mam patyków. Patyk, ja mam patyków. Muszę sobie teraz patyków nazbierać na te lampki. Pięknie dropi. O, dobra. Yy. Kurde, akurat się zatrzymał. Dobra, mamy go. No, jaszczury trzeba zbierać, bo pancerz się zawsze przyda. Tani pancerz, który możemy sobie praktycznie od ręki zdobyć. Dobra, ostatnie kłody wieziemy, jeszcze tylko tutaj zrobimy sobie trochę oświetlenia i będziemy też już powoli kończyć. Fajnie się w sumie wam powiem gra, wiecie? Byłem troszeczkę sceptyczny co do The Foresta, bo akurat nie miałem... Już kiedyś grałem w The Foresta, akurat tak nie miałem ochoty sobie w niego, w niego za bardzo grać, ale postanowiłem, że no pasowałoby jednak tak tę serię na przemian z, z Terrarii z The Foresta dawać, bo wtedy będę miał troszeczkę większy, że tak powiem, asortyment na kanale. Też może trafię do większej ilości osób. Szkoda, że ta brama z tak jakby w krótkiej odległości trzeba ją aktywować, trzeba tak do niej blisko podchodzić. No, nie mogę go trafić. Dobra, trafiony wreszcie. No i w ten sposób, jak sami widzicie, dosłownie w przeciągu chwili zebraliśmy, można powiedzieć, czterdzieści sztuk dodatkowego zdrowia. A to nie jest mało. To zawsze wytrzymamy trochę dłużej. Kurde, w sumie tam w koszyku miałem patyki, no ale dobra, już nazbierajmy. Jak już tu jesteśmy. Hmm. W sumie pasowałoby tak, o, w dół celować, bo wtedy nie zużywamy energii. Właśnie zauważyłem, że jak się celuje tak w dół tą włócznią, to się nie zużywa energii. W sumie nie wiem dlaczego. Jak tak celujemy. Myślałem też, żeby tutaj na zewnątrz sobie zrobić oświetlenie z tych czaszek, ale one są dość słabo żywotne i po prostu po paru ciosach kanibala taka lampka się rozleci. A nie chce mi się ich po prostu stawiać co chwila od nowa. O, to jest właśnie to takie duże ognisko. Wielkie jest. No, całkiem sporawe. Dobra. To pochodnie może bliżej bramy bym ustawił, żeby po prostu tam było na środku coś lepiej widać.
Pamiętam, że ja w starych wersjach, nie pamiętam, czy tak było, ale chyba coś mi się kojarzy, że... O, już coś tam bije, widzę. Chyba nie było obrażeń od upadku. Bodajże, nie wiem, nie jestem pewien. Ale wiem na pewno, na sto procent wiem, że nie dało się celować w dół. Nie wiem, czy nawet łuk wtedy, chociaż nie, łuk to chyba był jeszcze w tych starych wersjach, ale chyba nie dało się w dół celować łukiem, tylko na boki chyba. Nawet nie pamiętam, wiecie, wolę was nie wprowadzać w błąd w sumie. Coś tak mi się po prostu kojarzy. No i gotowe. Dobra. Mamy praktycznie już wieżyczki obronne skończone, bo, bo tak naprawdę w sumie struktury obronne mamy już gotowe. Teraz możemy się zająć środkiem faktycznie. W przeciągu, nie wiem, następnych dziesięciu odcinków będziemy mieli już tak praktycznie gotową bazę. Domki na drzewach nam jeszcze zostały do zrobienia. Główny dom. No i to chyba już będzie wszystko. Dobra, gdzieś tu byli kanibale, którzy próbowali rozwalić mój mur. Nie ma ich, no tak. Ej, wiecie co, w sumie nie jestem pewien, czy... O, w ogóle patrzcie, jak się tak dziwnie pochodnia ustawiła, wychyla się. W ogóle nie jestem pewien, czy ja ich na pewno słyszałem, wiecie, bo wiem, że jest tutaj, no właśnie, jest zdrowie psychiczne, mamy dziewięćdziesiąt trzy procent i nie jestem pewien, jak to działa. Istnieje gra podobna do The Foresta, tylko bardziej skupiająca się faktycznie na przetrwaniu. Tam mam taką statystykę jak zdrowie psychiczne. Jeśli jest ono zbyt niskie, to po prostu widzimy halucynacje. Nie wiem, jak to w-, działa w The Forestie, co nam daje właściwie ta statystyka, bo na przykład już drugi raz mi się zdarzyło, że niby słyszę jakiegoś kanibala, a tu widzę nikogo nie ma. A zdrowie psychiczne właśnie nie mam pełne do końca, właśnie to właśnie nie wiem, o co z tym chodzi, szczerze wam powiem. Hmm. Nie wiem, może ktoś się na tym zna, to by mi napisał. Dobra, tak czy owak. Ja już będę kończyć odcinek. Mam nadzieję, że kolejny odcinek z budowania wam się podobał. Wpadajcie również na Discord, do którego link jak zwykle macie w opisie filmu, a ja już się powoli z wami żegnam. Mówiąc, jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać, elo, elo. Mur obronny jak najbardziej spełnia swoje zadanie. No i tak to ja się mogę bronić.